Poznajmy metody wykorzystania drugiego serca w warunkach domowych. Drugie serce NM55 jest bardzo proste w wykorzystaniu. Korzystny zabieg trwa 12 minut, ale dla lepszego efektu należy powtarzać 2-3 razy dziennie. Osobom z chorobami nóg zalecane jest po każdym zabiegu poleżeć 30-60 minut. Najlepiej robić masaż nóg rano i 30 minut przed snem. Na aparacie można również leczyć ręce, zalecane dla osób z problemami ze stawami, syndromem chłodnych rąk i zaburzeniami czucia w rękach. Aparat Drugie Serce można wykorzystywać i w następujący sposób, siedząc na zmiany na ciepłej i zimnej macie. Pozwala to walczyć z takimi chorobami jak hemoroidy, zapalenie pęcherza i prostata. Leżąc na drugim sercu brzuchem bądź plecami, można poprawić pracę przewodu pokarmowego, zlikwidować ból w plecach, polepszyć pracę nerek. Osoby, które mają siedzącą pracę, mogą w komfortowy sposób połączyć pracę z masażem nóg. Aparat Drugie Serce będzie wspaniałym przyjacielem dla osób chorujących na żylaki, zakrzepicę, niewydolność żylną. Po wykorzystaniu drugiego serca krew trochę się ogrzewa, co ma bardzo dobry wpływ na likwidowanie stanów zapalnych. A dzięki jonom ujemnym i polu magnetycznemu krew rozrzedza się, co również ma pozytywny wpływ na samopoczucie. Zaskakujące efekty po wykorzystaniu NM55 osiągnęły osoby chorujące na cukrzycę. Poziom cukru obniżył się dzięki oddziaływaniu na zakończenie nerwowe odpowiedzialne za pracę trzustki. Oprócz tego dzięki przypiekaniu zwiększa się ilość naczyń włosowatych, co znacznie przedłuża młodość Waszych nóg. Zadbaj o swoje nogi dzisiaj, a one zadbają o Twoją przyszłość. Bądźcie zdrowi i szczęśliwi razem z Nuga Best.